Witajcie, drogie światusy, w kolejnym odcinku, z tej strony Edwin.
I Sara?
I Maja.
Tak jest, dzisiaj mamy wyjątkowego gościa, który opowie nam co nieco o swoich doświadczeniach ze świętami, z Mikołajkami i ze swoimi przeżyciami. Cieszycie się wszyscy, co, prawda?
Ja tak.
No Maja na pewno, Maja jest wyjątkowo mocno podniecona samym faktem, że nagrywa z nami, więc witajcie serdecznie. Wiesz co, Sara? Ja coś zapomniałem opowiedzieć i nie pamiętam, co to miało być we wczorajszym odcinku.
O karpiu miałeś opowiedzieć.
A, o próbowaniu i ciocia co... Aha, dobra, dobra, to już pamiętam. Słuchaj, generalnie to było tak, bo to jak ktoś nie słuchał, no to wczoraj gadaliśmy o karpiach w wannie i mi się jedna historia przypomniała, dlatego warto, żebym, no jak obiecałem, to opowiedział. I twoja ciocia Sara mi dała karpia, kiedyś ją odwiedziliśmy jeszcze jako świadkowie i ona mówi, ja tu mam jeszcze takie kawałki karpia, można sobie spróbować zjeść. To był oczywiście drugi dzień świąt albo pierwszy. W ogóle dlaczego tam poszliśmy? A, bo już, już to był ten moment, kiedy już tak nie byliśmy odświadkowani?
Nie pamiętam.
Czy już mnie zwiodłaś?
Mogło to być też tuż przed świętami, a ciocia już na przykład przygotowała, bo kojarzę to, że to chyba było do karpia w galarecie, więc ona mogła go robić wcześniej, my byliśmy wcześniej, a zostało jej trochę takiego bez galarety.
No jakby to wiele zmieniło, prawda? No i tak, i było tego karpia i można było sobie tak oskubać te ości.
I co?
No i ja tak nie chciałem za bardzo. Ale mówię, nigdy nie jadłem karpia.
Mm.
Mam trzydzieści lat, albo trochę mniej, ale nigdy nie jadłem karpia. No i w sumie spróbowałem, jakoś dupy nie urywał. Natomiast, natomiast miałem wyrzuty sumienia wtedy.
To, to urywało.
Trochę tak. I twoja ciocia mnie zwiodła.
No, no widzisz, jak zostałeś zwiedzony. I teraz nie jesteś świadkiem Jehowy. Słuchajcie, to pokazuje, że nie, nie wolno się dać zwieść, bo źle skończycie, tak jak my. A dzisiaj będziemy rozmawiali o Mikołajkach. Niektórzy mówią,
Dlaczego o Mikołajkach dzisiaj?
jak to nie dzisiaj o Mikołajkach?
No powinnaś powiedzieć, że no przecież dzisiaj jest szóstego grudnia, no to są Mikołajki, to możemy mówić o Mikołajkach.
No, no, no tak, bo tak, tak, tak. Tak, dzisiaj są Mikołajki, nie wiem, bo kiedyś mi ktoś w komentarzu napisał, że u nich się mówiło, że to jest, że się nie obchodzi Mikołajek, tylko że się dostaje coś na Mikołaja. Nie wiem, jak jest u nas, u, u, znaczy w sensie, ja, no tak, wiesz, na przykład w Poznaniu Gwiazdor przynosi prezenty, nie?
A to jest jakaś różnica w ogóle? Jaki gwiazdor?
No Gwiazdor.
Jaki?
No <laughs> Elvis Presley.
No tak.
Edwin Presley?
<laughs>
<laughs>
No nie, no tak się mówi, albo gdzieś tam aniołek przynosi, no nie, albo dzieciątko Jezus.
O,
No u nas, u nas tu w regionie Mikołaj przynosi.
U nas Mikołaj dwa razy przynosił. Najpierw na Mikołajki, a potem na Wigilię.
Tak, a my to sobie zmieniliśmy i obchodzimy to trochę inaczej, ale to może jak będzie odcinek, jak my teraz święta obchodzimy.
Tak. Więc Maja też nie zdradź za dużo, jak będziesz opowiadać o... Bo będziemy mówić o szkole, o odczuciach w szkole. Ale jeżeli ktoś się zastanawia w ogóle, co to za kanał i co to za głupoty tutaj gadamy, to no, musimy trochę wyjaśnić. Jeżeli jest pierwszy raz, to my opowiadamy o tym, jak nie obchodziliśmy świąt. Ponieważ byliśmy świadkami Jehowy, zdecydowaliśmy się odejść, a kiedy, nie, no, kiedy nimi byliśmy, no to nie obchodziliśmy świąt, więc to jest taki jedyny podcast na YouTube, w którym, no, w którym takie rzeczy się tutaj można usłyszeć. Maja, tak się coś, tak się zbierasz do powiedzenia czegoś?
troszkę.
Troszkę? No dobra, no to mów.
Nie wiem, co powiedzieć.
Dobrze. Dobra, to zacznijmy od Mikołajek, jak to wyglądało w szkole. Może Sara zacznie.
Tak, czyli powiemy, jak to było, gdy świadkami nie byliśmy. I tutaj, tak, i dla mnie osobiście ten okres mikołajkowy był znacznie gorszy niż na przykład Wigilia klasowa, o której już rozmawialiśmy, bo w Wigilię klasową w ogóle nie szłam do szkoły, zazwyczaj mi rodzice pozwalali zostać, no bo ona tam zazwyczaj albo w ogóle nie było lekcji, albo było mało.
Czyli jeszcze jako dzieci.
No a mikołajki to jednak były lekcje normalne i one się tam odbywały dodatkowo. I gorsze było dla mnie to, że, że nie mogłam w tym <laughs> brać udziału. Nie, znaczy chodzi o to, że nie liczyły się te prezenty, bo te prezenty to zazwyczaj, jak dzieciaki były małe, ja już nie pamiętam nawet w tych klasach pierwszych, to pewnie były jakieś pierdółki od nauczyciela, a potem mm, potem było to losowanie, no i no co, jak nie wiem, Franek dostał dezodorant od Kasi, ktoś tam dostał skarpetki, takie wie, wiecie, bardzo, bardzo skromne upominki, więc to na pewno mi nie chodziło o prezenty. Przede wszystkim czułam takie wyobcowanie, bo najpierw tam, nie wiem, tydzień czy dwa tygodnie wcześniej trzeba było zrobić losowanie. No i tu już Sara nie losuje. Sara siedzi w kącie i czeka, aż wszyscy się wylosują i było, wiesz, losowanie, ktoś coś wylosował, o ho, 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 albo o nie i, i wiesz, a ty siedzisz obok i mm-hmm. Taki obserwator, ale nawet gorzej.
No, troszkę tak. Wiesz co, i to tak się z dużą presją wiązało. Ja pamiętam, że dzieciaki się patrzyły na mnie jak na jakiegoś wariata.
Jak na raroga.
Raroga?
Mhm.
Ej, co to jest?
Taki ptak chyba.
A tak, tak. Jak grałem w Horizon Forbidden West niedawno, to tam, tam był właśnie Raruk.
No, a no nieważne. I no, a dlaczego miałoby się patrzeć jak na raroga? To jest jakiś dziwny ptak, na którego się ludzie dziwnie patrzą.
Wiesz co, nie wiem skąd ja to znam, ale mam taki zwrot w głowie, patrzeć się jak, jak na raroga albo jak rarog na raroga. Ja nie wiem w ogóle, ja to jakiś cytat z książki jest, ja mam w głowie pełno bezużytecznej wiedzy, z którą nie mam co robić i potem ją tak...
Mhm, no dobra. No, ale wracając do tego losowania, to pamiętam kilka takich sytuacji, że, że nie uczestniczyłem, mimo to spotykałem się z naciskami, żeby wziąć udział, a ja nie mogłem.
Mhm.
Nie mogłem, chociaż wewnętrznie czułem, że chciałem.
Ja tak myślę, że gdybym miała swoje kieszonkowe wtedy, tak, to ja bym wzięła w tym udział pewnie, bo bym miała, a tak, tak to już było za dużo kombinacji, skąd wziąć potem kasę na ten prezent.
Aha, no tak. Ej, a pamiętam, coś mi opowiadałaś, że kiedyś chyba wzięłaś udział w takim losowaniu i musiałaś pięć złotych
Nie, losowa-, yy, znaczy na jakąś składkę się w końcu dorzuciłam. Nie pamiętam na co, ale coś po prostu już... Yy, ale to nie chciałam, już po prostu miałam dosyć tego tłumaczenia się. Yy, ale na przykład kiedyś właśnie na urodziny gdzieś tam udało mi się zachomikować trochę kasy yy, i udało mi się coś tam kupić.
komuś, tak?
No.
No, ale w ogóle gdyby ktoś się zastanawiał, o, o czym mówimy i dlaczego, no bo świadkowie Jehowy nie obchodzą Mikołajek, nie obchodzą świąt.
No nie.
Dlaczego? Bo nie obchodzą niczego. Tak, <laughs> tak po...
Bo Jehowie się to nie podoba.
No dokładnie, Jehowie się nie podoba, Jehowie się nic nie podoba. A Maja jaka wyszkolona, co?
Tak.
<laughs> Tak jest.
<laughs>
Dobra. Wiesz co? Jedną jeszcze znowu rzecz podkreślę, bo ty powiedziałaś, że to nie miało znaczenia, że te prezenty... Dla mnie trochę miało.
No, no może, wiesz, u mnie to były te, te paczki od mamy pracy zawsze te słodycze, coś tam ciotka rzuciła, coś tam babcia, coś tam się zawsze trafiło, coś tam, coś tam rodzice schomikowali, niby nie na święta, ale o, obok, więc ja tych braku prezentów nie odczuwałam.
Mhm.
Ale domyślam się, że jak na przykład tych prezentów w domu było mniej z różnych powodów, no to to była okazja, gdy się mogło dostać. I czasem są takie sytuacje, że jedna ta czekoladka to jednak jest bardzo dużo, nie?
No tak. Wiesz co, ja tak sobie myślę, no bo ja nie pamiętam z dzieciństwa zbyt wielu prezentów. Są oczywiście takie sytuacje, że w przedszkolu była paczka z jakimiś słodyczami i chyba była jakaś paczka y, dla dzieci. Nie wiem, czy tata to przyniósł z pracy kiedyś. Jakieś takie pojedyncze sytuacje, zbyt dobrze tego nie pamiętam. Natomiast, znaczy, chciałbym powiedzieć, że no nie mam pretensji do rodziców, ale ja zbyt często prezentów nie dostawałem jak prezentów, no bo nie było za bardzo okazji, no i nie było pieniędzy przede wszystkim, no nie? A, ale jako dziecko to mam wspomnienia takiego, takiego braku. I na przykład kiedy przychodził ten okres świąt, bardzo tego nie lubiłem, ponieważ no, nie dostawałem niczego.
Nie wiem, nie pamiętam sytuacji, żebym dostał, no bo inne dzieci dostają, to też coś dostaniesz.
Mhm.
Być może tak było. Być może jako, no, jako dziecko to nie utkwiło mi w pamięci, nie wiem, prawda? Natomiast nie kojarzę takich sytuacji. Czasami wiesz, ja pamiętam, że jak Maja była mniejsza, to robiliśmy coś takiego, że jej w zamian coś kupowaliśmy. Kojarzysz coś takiego? No.
Mhm.
A ty, Maja, pamiętasz?
Nie, nigdy nic.
To widzisz.
A.
Nie.
Znaczy wiesz, pyta, pytam dlatego, że, że mogły być takie sytuacje i pamię- na przykład pamiętam raz, jak dostałem od rodziców prezent e, i dokładnie pamiętam książkę, którą dostałem, baśnie Christiana Andersena i tam jeszcze jakieś były słodycze w plastikowej torebce, ale to było takie celebrowane, bo to był prezent. Nie pamiętam z jakiej okazji, ale rzeczywiście to był prezent.
Tak.
Ja te baśnie przeczytałem, nie wiem, z trzysta razy tą książkę.
Mhm. Wiesz co, bo, bo w ogóle ktoś może tu zaraz się uruchomić, że nie, święta to wy tutaj ko, ko, konsumpcjonizm, komercjalizm, tylko prezenty wam w głowie.
Tę.
Ale tak, myślę, że to wcale nie chodzi o to, że to muszą być prezenty i tak dalej, tylko bardziej o całą tą celebrację. I, i na przykład może być nawet skromna rzecz, ale odpowiednio, wiesz, zapakowana, zrobienie z tego wow, tu dostajesz, razem odpakowujemy. I to mogą być nawet, wiesz, jakieś bony na spędzanie wspólnie czasu w różny sposób, nie? Mm, ale żeby to było fajnie zapakowane, fajnie ten, a nie tutaj, dobra, masz. Idź, daj mi spokój.
Mhm. Dobra, wiesz co, ja zapytałbym o coś Maję. Maja, nie wiem, wyobraź sobie, bo ty na przykład uczestniczysz w jakichś takich wydarzeniach świątecznych, losowaniach, mikołajkach, chociaż u was w klasie to też tam inny temat. No ale powiedz mi, wyobraź sobie taką sytuację, że ty, wszystkie dzieci biorą udział w losowaniu, będą sobie miały e, zrobić Secret Santa, a ty mówisz, że nie możesz tego robić. Jak byś się wtedy czuła?
By była trochę smutna, no bo dzieci lubią dostawać prezenty, ale też bym się czuła odizolowana od klasy.
Dlaczego?
No bo tak, może nie zawsze lubię swoją klasę, ale czasami warto jest zrobić coś razem, niż po prostu siedzieć samemu w kącie i tak myśleć nad swoim życiem. Jak mogło być inaczej? <laughs> Nigdy nie wiadomo. <laughs>
Maja w ogóle takie nostalgiczne tutaj rozważania. Wiesz, pytam dlatego, że warto czasem by się było zastanowić nad tym, co takie dziecko czuje.
Szczególnie kiedy, bo to czasami podkreślamy w filmach, ktoś jest nauczycielem, ktoś ma do czynienia z takimi dzieciakami i dla mnie myślę, że trudniejsza była presja samego nauczyciela niż tych uczniów.
Mhm, tak, też mi się tak wydaje.
Ponieważ dzieciaki to tam popatrzyły jak na dziwaka i do tego byłem przyzwyczajony. Natomiast trudniej dla mnie było, kiedy nauczyciel jeszcze na forum całej klasy próbował na mnie wymusić zachowania, których nie chciałem zrobić i czasem się zdarzyło, zresztą jak w ogóle to nagrywamy, to jest dzień przed Andrzejkami, tak? A na Andrzejki się wróżby robi.
Mhm.
No i jedna była taka sytuacja, że um, nauczyciel mnie zmusił do wzięcia udziału we wróżbach andrzejkowych. Mówi, że on ciągle, no weź to coś, co, to była trzecia klasa podstawówki, więc to było ponad dwadzieścia lat temu. I ja miałem dużo pory i w sumie wziąłem udział, nie wiem, w ostatnich jakichś trzech zabawach podczas zajęć, ale do tej pory bardzo źle się, znaczy inaczej. Jak wspominam te wydarzenia, to mam złe odczucia w związku z tym.
Mhm.
Natomiast wtedy to miałem ogromne wyrzuty sumienia, że jednak się zgodziłem, chociaż to mi się podobało jako dzieciakowi.
Mhm. No, tak, to o tym też często mówimy, bo tu właśnie to nie jest kwestią, że tutaj e, katolicyzm zawłaszczył i wszyscy muszą, się, jak to mówiłam już w poprzednich podcastach, śpiewać Lulajże Jezuniu. E, tylko dla mnie w ogóle te mikołajki, czy tam Secret Santa, czy coś takiego, to jest e, taka bardzo, bardzo świecka dzisiaj rzecz. Jest to taki trochę koncept bajkowy, jak wróżka zębuszka. I tak jak Maja, Maja wie, że jak znajduje rano potem w szóstego grudnia ślady Mikołaja na podłodze i że ktoś zjadł ciasteczka, to wie, kto te ciasteczka zjadł. A
Kto zjadł ciasteczka z pudełeczka?
tak, to
Kto?
Kto?
Edwin zjadł ciasteczka z pudełeczka.
Ja ciasteczka z pudełeczka. <laughs>
Oj nie, to nie Edwin.
Oj nie, to nie Edwin. Jeszcze mamy psie ciasteczka teraz, to Boże, psinka. Ale ten, do czego zmierzałam? A, ale sam ten koncept, za, zabawa taką fantazją może być fajna po prostu.
Mhm.
Fajna, miła. I na przykład my sobie robiliśmy ostatnio prezenty, wszyscy sobie zrobiliśmy jakieś tam drobne upominki. I to jak ktoś nie chce, żeby to były prezenty materialne, bo na przykład mu sumienie nie pozwala, to może, nie wiem, coś innego robić.
Duchowe.
No tak, mogą być duchowe. To
Czyli świadki mogłyby sobie wręczać duchowe prezenty.
tak, ale to chodzi właśnie o to, że świadki sobie nie zrobią nawet tych duchowych prezentów. Nie wiem, na przykład bon na masaż stópek albo, albo w jakiś wolontariat gdzieś.
No ale dlaczego świadkowie Jehowy nie obchodzą mikołajek?
No bo mikołajki, bo jest to związane z biskupem Mikołajem, tak, który dawał prezenty biednym I stąd się to wzięło i zostało to tak skomercjalizowane. I jeszcze Coca-Cola, ten cały wizerunek Mikołaja w czerwonym stroju, ho, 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 jedzie ciężarówka.
No dobrze, w czerwonym stroju był Mikołaj, a Robin Hood był w zielonym i Robin Hooda obchodzą.
Nie, Świadkowie Jehowy nie obchodzą Robin Hooda.
<laughs> No, chyba obchodzą.
<laughs>
Nie.
Oglądają. Na filmy z Mikołajem też oglądają. No, ale właśnie nie wiedziałem dlaczego w sumie. Bo święta. Bo Mikołaj, bo święta, święta.
To był biskup.
A kto to biskup?
No właśnie, kto to biskup? Biskup, jak myślisz?
Jakiś tam gość, który, który wierzą świadkowie Jehowi. <laughs> To kto?
<laughs> Nie.
To jest taki, wiesz, wiesz, co to jest ksiądz?
Tak.
No to to jest taki prze, przełożony księdza na przykład.
Szef księży.
Trochę...
Książęcy, książęcy ksiądz.
Mhm. Fajnie. Nie, tylko żartuję.
Okej.
Dobrze. Dobra, Maja, opowiedz może tylko nam jeszcze troszkę, jak, dlaczego ty lubisz Mikołajki?
Dwie rzeczy, dlaczego lubię mikołajki. Pierwsza, prezenty. Druga rzecz, hmm, ta zabawa, żeby czekać, y, aż się dostanie, no u nas się świętuje, że się w buty dostaje. E, w Ameryce dostaje się do skarpetek, a gdzie indziej to nie wiem, ale wiem, że zawsze zostawiam jedną parę butów y, przy drzwiach, no i jakoś nie wiem, jeśli to jest duży, <laughs> jeśli to jest,
Duży prezent to się nie zmieści w bucie.
no to gdzieś indziej go trzeba schować.
To po prostu w taty butach się chowają. Tak?
Tak.
Czyli co? Czyli tak naprawdę ty jako dziecko lubisz najbardziej ze względu na prezenty. Ej, a Maja myśli, że rodzice powinni dostawać prezenty na Mikołajki?
Mm.
Od dzieci?
Mm, może tak?
Bo na razie to tylko dzieci dostają od rodziców.
No, ja nie rozumiem, dlaczego...
Dlaczego rodzice mieliby dostawać?
<laughs> No właśnie.
No przecież rodzice też mają swoje potrzeby, pasje, marzenia.
No, no tak, ale dzieci są biedne i nie mają tyle pieniędzy.
<laughs> To racja. Rodzice są bogaci, tak?
No bardziej od dzieci, to na pewno.
A co się zaraz śmiejesz?
<laughs>
No bo też powiedziała, że dzieci są biedne, więc Maja mogłaby założyć zbiórkę, że zbiera na biedne dzieci, na siebie, bo ma za mało kieszonkowego.
No, ty, ja akurat się staram dawać prezenty na wasze urodziny.
To prawda. Przynajmniej piękna laurka.
Nie no, ostatnio rok temu mamie kupiłam kolczyki srebrne.
To prawda.
Prawda.
Maję można za to bardzo pochwalić przed wszystkimi słuchaczami. No słuchaj, Maja, no. Myślę, że w którymś odcinku, już jutro może, opowiedzielibyśmy, jak obchodzimy mikołajki.
Może.
Bo Maja trochę zaczęła i myślę, że to będzie fajna okazja do tego, żeby coś więcej na ten temat powiedzieć. Co, Maja, na ten temat myślisz?
Mm, zgadzam się.
Wystąpisz znowu z nami?
Na pewno.
No to super. Dziękujemy ci, Maja, za to, że byłaś tutaj z nami, a wszystkim dziękujemy za to, że słuchali naszych wypocin. Ktoś się spocił?
Nie.
Nie. Także dzięki bardzo, drogie światusy.
Dzięki.
Maja, powiedz jeszcze raz, bo ci już wyciszyłem.
Dziękuję.
Tak jest. I do usłyszenia już w kolejnym odcinku naszego vlogmasowego podcastu światusowego. Ach, przepraszam, to jest słuchowisko.
'Cause darling, there is nothing right. When all you seem to do is lie. Those days are gone. I'm walking tall while you're alone. When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better off. When I look at what I've done, now that we're apart, when I look at